R230 Mercedes SL, SL500 dokładnie. Film będzie kręcony na prośbę właściciela pojazdu. W samochodzie mamy taki oto objaw po uruchomieniu. Czerwony akumulator. Jeszcze go nie diagnozowałem, ale jest to na 99% standardowy problem z modułem BCM znajdującym się tu w bagażniku. Tam tu w tym miejscu samochód jeszcze nie spłonął. Instalacje całe, wszystko całe. W samochodzie będzie usuwany ten moduł, będzie przerabiana instalacja. Będą kilka drobnych napraw, będzie tam jakiś jest problem ze wskazówkami licznika, takie tam pierdoły. Temperatura staje na 120 stopni, nie chce się ruszać, czasem spada, tym razem spadła. Ogólnie samochód w dobrym stanie, ładny, zadbany. Przebieg też chyba niewielki, 99, niecałe 100 tysięcy. No ale czas zrobił swoje, BCM się poddał. Klient zdążył jeszcze zareagować w miarę przytomnie i nie doprowadził do spalenia samochodu. Zdemontuję tutaj całą tą stronę, dostanę się do instalacji, dostanę się tam od tyłu, za tylnym siedzeniem z prawej strony, gdzie idą przewody do tylnego tutaj, tu w tym miejscu trzeba zdemontować ten schowek, tą półkę, tam jest cała instalacja, którą należy przerobić, także słońce jest, zaczynam pracę na zewnątrz. Próbowałem zdiagnozować auto, niestety nie mam połączenia z żadnym ze sterowników. Taka sytuacja. Numer nadwozia wpisałem ręcznie, bo mi nie rozpoznał, nie wiem, podłączyłem w tej chwili drugi komputer, na tamtym będę działał, ale coś tutaj mam nie tak z tym samochodem. Jak widać, sterowników powinno być dużo więcej, żaden się nie łączy. No nic, podziałam na drugim sprzęcie. Tu mam jeszcze lepszy numer. Diagnoza samochodu niby jest odczytana, ale tak, nie ma połączenia ze wstawem wskaźników. A liczniki są podłączone. Próbuję się łączyć. Nie ma w ogóle połączenia. Co najciekawsze, nie ma w ogóle w spisie sterowników, nie ma BCM-a. A BCM jest zamontowany. Licznik w aucie jest włączony. BCM BCM też sobie tam siedzi. Także coś tutaj jest jeszcze namieszane oprócz tej standardowej usterki. Spróbuję to namierzyć. Tak patrząc wstępnie, widzę, że nie wykrywa mi sterowników, które podwieszone są na kanie B. I tutaj mam schemat tego kanu i ewidentnie okazuje się, że któryś z tych sterowników sieje. Co najciekawsze, na tym kanie B podwieszony jest też moduł BNS. W sumie zacznę od niego. Spróbuję go odpiąć całkowicie na chwilę i zobaczymy, czy przestanie generować mi tutaj błędy. Znaczy błędy, czy uzyskam połączenie z innymi sterownikami. Podglądając schemat, widzę, że mam połączenie ze sterownikami, które są powieszone na złączu X30 na 17, ale w ogóle nie mam połączenia ze sterownikami na X30 16 i 30 15, które są też na kanie B. Co by wskazywało najprawdopodobniej na brak komunikacji między szynami, między szyną B na złączu 17 i 16. I tutaj w tą stronę zacznę szukać. Szyna ta jest podłączona tutaj z tyłu, także i tak to będę musiał rozbierać, czyli w sumie więcej roboty nie będę miał niż powinienem mieć. Znaczy będę miał dużo więcej, bo w ogóle nie powinienem zaglądać do tej szyny. Chodzi mi tylko o to, że ta strona miała być rozebrana do przerobienia instalacji, ale nie chciałem tu się w ogóle zagłębiać. No dobra, nieważne. W każdym bądź razie muszę to rozebrać, przemierzyć całą szynę na nowo. Dobra, dobrałem się tutaj do tych przewodów. Tutaj mam szynę CAN. Nieźle to wygląda w sumie. Bardzo często tutaj gryzonie jakieś robią robotę, ale tutaj jest wszystko ładnie, czysto, kable niby nie poprzegryzane. Chwila, a tu co? Chwila, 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 coś tu jest obcięte. Moment, bo coś tutaj zauważyłem w tej chwili. Muszę wyłączyć na chwilę telefon, zaraz zobaczę, co tu się dzieje. Błędny alarm, tutaj jest złączka, wygląda to na oryginalne. No dobra, lecimy dalej po kablach, no ale tutaj rzeźbiarz jakiś już był. Tu są trytki, ktoś się wpiął zasilanie kiedyś po coś, później to obciął. Też to trzeba będzie zlikwidować. I to na głównym plusie, na 30 grubej. No dobra, dobra. W każdym bądź razie to wygląda ładnie, trzeba przemierzyć na dalszej części auta.
Sprawdzam właśnie przejścia między szynami i okazuje się, zaraz może uda się mi to jakoś pokazać. Dobra, poimprowizujemy. I tam mam wpięte w tylną szynę. No nie pokażę. I tutaj jak się podłączę, miernik działa, to samo jest na drugim złączu. Zaraz się przełączę. Czyli przejście między tymi jest, także szukamy dalej, na dalszej części. W poszukiwaniu usterek doszedłem do lewej strony auta. Mam tutaj rozebraną lewą stronę samochodu. Przemierzyłem sobie przejście z prawej szyny na lewą szynę CAN-u B. Po kolei będę teraz sprawdzał sobie połączenia z poszczególnymi sterownikami. Komunikacja troszkę wróciła, ale to jeszcze nie jest to, co powinno być. Także no, w sumie całe auto trzeba było przemierzyć. Samochód zacząłem rozbierać dzisiaj, ale on oprócz tego, oprócz usterki tutaj tego ładowania, tego sterownika ma, ktoś po prostu nie zauważył, po prostu, no dziwne, że nie zauważył przy robieniu diagnozy, że połowa sterowników się nie zgłasza w tym samochodzie. Ja tutaj rozebrałem sobie już to z tyłu, całą tą instalację, to wszystko będzie na filmach pokręcone. Teraz tak tylko informacyjnie. Musiałem dostać się do instalacji tu z tyłu. Znaczy tu i tak musiałbym się dostać, ale jeszcze dzisiaj cały dzień doszło takiej innej roboty, która niekoniecznie miała być zrobiona, ponieważ nie ma połączności z niektórymi sterownikami. Tutaj rozebrałem, też doszedłem do instalacji, która jest tutaj w podłodze po prawej stronie. Później musiałem przeskoczyć na instalację, która jest <clears throat> po stronie lewej. Tutaj do tych kabli, do tych rzeczy. Porozbierać trochę, posprawdzałem też ten licznik. Licznik jest do wyrzucenia ogólnie. Też nie łączył się z samochodem, mimo tego, że tam coś pokazywał, ale ogólnie nie to, że nie łączył się z samochodem, nie łączył się z komputerem, nie można w ogóle diagnozy zrobić ani nic. No więc prace trwają. Będzie trochę więcej roboty niż myślałem, ale tak jak mówię, ktoś po prostu albo nie wiedział, że tych sterowników ma być więcej, albo po prostu tylko skupił się na skasowaniu błędów z tego, co jest i puścił tak ten samochód dalej.
Finalnie okazało się, że <clears throat> komunikacja została utracona przez wadliwy licznik, który gdzieś robił, z którym nie można było się skomunikować. To jest akurat ta sztuka. W tej chwili mam podstawiony drugi, ten będzie finalnie włożony do samochodu. Na tą chwilę pamięć została przepisana. Tutaj mam jeszcze jeden taki licznik testowy, który ma zamiast wbudowanej pamięci podłączoną pamięć na zewnątrz. Szybciej się programuje, nie trzeba jej wylutowywać za każdym razem. To tak tylko pokazuję w ramach ciekawostki. Po prostu pamięć wyskakuje z podstawki i idzie do programatora. Można sobie dowolne konfiguracje tam wpisywać i tak dalej. Także składam ten licznik, żeby oddać go klientowi. On jest mi do niczego niepotrzebny, idzie na śmieci. Poprzekładam wyświetlacze, pójdą do tego licznika. Ten jest 100% sprawny, sprawdzony. Także no co, składam licznik i montuję go do auta. Ten mój licznik na kabelku z pamięcią jest już zaprogramowany. Żadne błędy się nie świecą. Przebieg jest przepisany taki, jaki powinien być. Także mogę wyciągnąć w tej chwili licznik. Chwila. Mogę odłączyć licznik i pamięć tą, która tu jest. Już wiem, że jest wszystko w porządku, czyli tą pamięć wyciągam, wkładam do programatora, programuję docelową pamięć, tą malutką SMD, która ma być w liczniku. Zaraz zrobię kopię, rozmontowuję tą tasiemkę, wkładam licznik i musi działać. Samo programowanie to prosty proces. Klikamy czytaj. Pamięć jest odczytywana. Pamięć została przeczytana. W tej chwili podmieniam pamięć źródłową na pamięć docelową. Trochę mi to tutaj nie trzyma. Chwilę.
Muszę przytrzymać sobie palcem. Robię write. Pamięć jest zapisywana. Operacja zakończona sukcesem. Sprawdzam tylko poprawność. Tylko chwilę, muszę to palcem przytrzymać mimo wszystko. Czyli jest potwierdzenie, że jest zapisana poprawnie. W tej chwili wlutowuję tą pamięć do licznika. Licznik przygotowany. Instalację już mam przerobioną. Tutaj zostawiam szybko złączkę do ładowania, w razie czego, żeby się nie trzeba było rozbierać tych no, wykładzin i tak dalej. Poskręcałem już tu ładnie te wszystkie boczki. Co tu zostało? No zostało to poskładać jeszcze ta pokrywka, która tutaj jest od dachu, zamocować tą roletkę, niby roletkę. No i składać środek. Dywaniki poskładane, lewa, prawa strona, dach w aucie ściągnięty, znaczy ściągnięty, otworzony. Otworzony. Ułatwi mi to dojście tam do poskładania jeszcze tego boczku tylko. I tak na dobrą sprawę przykręcenie licznika, który jeszcze zostanie sprawdzony w trakcie jazdy, czy wszystko działa jak należy. Założenie tej listwy tu progowej, to za chwilę. No i składam tutaj tył. A, miałem jeszcze wyciąć ten kabelek. Dobra, zaraz go wycinam.